Siemanko ludziska, z tej strony Ravor. A to jest znowu ten sam odcinek, w którym walczymy, żeby przejść wreszcie te początki. Trudne początki. No ale może się wreszcie uda. Naprawdę, z tymi początkami tutaj to jest ciężko, żeby zawalczyć. Naprawdę, czasami mam taki problem, żeby tu przejść, że ja ci nie mogę. Dobra, tu jest ten jeden, to niech przyjdzie do mnie. Tam jest drugi, tu jest łucznik, a tu jest jeszcze jeden na skarpie. Tu jeden, dobra. Mogę wziąć przedmiot. Klejnot życia, ała! Dostałem w tyłek? Nie. O mi w go... Nie. Dostałem w tutaj, ale... Dobra, chodź tu. No kurde! Dlaczego mi to nie zadziałało? No to wracamy chyba do początku. Znowu. Nie wiem, kiedy mi się uda przejść te Dark Soulsy, ale przejdziemy kiedyś. Jeżeli ktoś potrafi robić funny moments, to zapraszam do robienia funny moments z tej serii. Będzie naprawdę beka. Będzie naprawdę beka, jeżeli ktoś zrobi z tego funny moments. Bo naprawdę wytrzymać się z tym nie da. Jeszcze jakby było normalnie, jakoś normalne granie, to dobra, no ale... <clears throat> Dobra, trzeba troszkę uciec. Dobra, dwóch. Klejnot życia. Jest jeden z sześciu, jeden przynajmniej, który mi się jeszcze przyda. O nie, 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 nie. Dobra, jest. Obydwa wzięte. A ten jeszcze żyje. Ciulik jeden. Ej, serio? Obydwaj zginęliśmy. Ej, bez kap. No kurde. Kurde. Denerwuję się powoli. Będzie ciężko, jak się zdenerwuję. Dobrze, że nie widzicie twarzy, bo moja twarz jest naprawdę wkurwiona już. Gin tu. Jeden.
Drugi, żeby nie podlazł, jak coś. No kurde, zapomniałem, że to nie jest ta kombinacja ruchów. Dobra. Ta kombinacja ruchów jest inna. Ale tu, z tym z góry przegrałem. To jest najgorsze. No jeszcze niech ten przyjdzie do mnie. Nie przyjdzie do mnie tamten gościu, no szkoda. Niech strzela. I raz, dwa. Dobra. Dobra, dwa. On tu do mnie strzela, więc muszę jakoś to wykajtować. Ła! Ła! Ło kury! Elo, elo, elo. Klejnot życia. I muszę tak troszkę uciec, bo to dwóch na jednego to banda łysego, tak mogę rzecz. Dobra. Zginął. Jakim cudem dostałem obrażeniem? No muszę znowu użyć klejnotu życia, bo to nie ma sensu, jak takie... Kurde! Jakiego on ma aima? Ten ciul. Wow, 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 wow. Czekajcie. Teraz mogę zaatakować. Jednak ten prawy guzik w myszce to będzie u mnie tutaj niszczony. Dobra, wspinaj się szybciej. O, szybko popierdziula na tym. No, najsik, dobra. Tu już wszystko, tam byłem też, nic ciekawego nie ma. Dobra. Teraz tego tu. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie. Dobra, kolejny. I wchodzę tutaj. Tu będzie na pewno ten jeden, który mnie ostatnio tak zaciupał. Niefajnie. Skaczący kuźwa. No kurde mać. Gdyby nie te ściany, to zginąłby. Tu jest ta dwójka taka. Trójka, tylko jeden po prostu gdzie indziej. Dobra. A po 50 to i tak dużo. Nie ma go tu? Nie, jest. Jak się skitrał. Ciulik jeden. Nic tu nie ma. Tutaj też nic nie ma, no cóż. Wow! Zapomniałem, że tu jest ten taki.
Ale już zginął, to jest plus. Teraz ty. Jest, dobra, git. Tu nic nie ma. Choć coś tam widzę fajnego. Tu jest ten łucznik, ten. Wow, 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 wow. Dobra, klejnot życia. Tu jest coś fajnego. Coś jest? Nic takiego ciekawego. No nie, no serio. Jak on napierdziela, skąd on ma tyle życia? O, tam jest łucznik. Wyjdziesz ty? Ja mam na ciebie czekać milion lat. Oła. Aha, bo ty będziesz na daleko rzucał. No kurde, gościu. We mnie nie wkurzaj. Czekajcie. Ekwipunek. Czy ja mam jakąś taką... To jest butelka Estusa. Będę musiał klejnoty życia wziąć i użyć. No. Tu nie ma nikogo takiego? Nie ma. Dobra. O, i chyba kolejne miejsce będzie wreszcie. Ło! Co jest? Co jest? Te! Ja mu się coś chyba pokićkało. Co jest? Wytyfy. Jak on mnie tak na jednego strzała? Przecież... Kurka wodna. Ajajajajaj. To przecież było takie piękne. No i teraz mam tylko 3T. No jak ja kuźwa przejdę? Ty. Tu nie ma przeciwnika. Nie jednego. Nie, są. Dobra, pierdziule, biegnę już od razu. Bo mi się nie chce z tym wszystkim bawić. Nie chce mi się już z tym wszystkim bawić, więc idę od razu. Nie chce mi się z tym wszystkim bawić. Biegnę od razu, mnie to wali. Tu. Dobra, jest. O kurde! Ilu was jest za mną? Co wam się dzieje?
Dobra. Może klejnot życia? O, dziękuję. Przyda się. Miło mi, że dałeś klejnot życia. Wyjdą? Wyjdzie. Jeden z drugim. No kurde. Dobra. Z tym. Z tamtym mi się już nie chce bawić. Tu wiem, jaki rzeź jest. Tutaj też wiem. Muszę tutaj troszkę uciec, teraz zaatakować. Dobra. Klejnot życia wziąć. Bo naprawdę życie jest mało. Życie jest mało. Dobra, tu. Dobra. Teraz ciebie załatwić. Dobra. Teraz ciebie załatwić. Nie, fuck, znowu! Serio! Ja pierdziulę, już 10 minut walczę, żeby to przejść. Ja pierdziulę, co jest nie tak? Nie wiem, klejnot. Ty czekaj, a kukłę jakby tą użyć? Bo ja mam jakąś kukłę człowieczeństwa, co jest? Kukłę użyj. Ty, co się stało? Nie wiem, czekajcie. Odłamek Ekstusem. Napełnij przy ognisku. Duszę. Dobra. Kurde. Mam niby to więcej HP, no ale... Tu jest ta jedna tylko post. Oła, ty ciulu. Idź pan ode mnie, idź pan ode mnie. Biegnij szybciej. Kurde, piszą do mnie teraz wszyscy. Idźcie precz, idźcie precz. Ty, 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 ty.
Dobra, teraz na niego. Tylko trzeba jego wybawić. Przepraszam was. No. Dzisiejszy odcinek znowu porażka. Wiem, że trochę to... Przepraszam za telefon. Przed chwilą, no ale porażka była. Mam nadzieję, że wam <laughs> odcinek się spodobał. Z moim denerwowaniem się, bo już naprawdę nie wytrzymałem. Może następnym razem wreszcie tam dotrzemy do tej góry tam. Bo to jest chyba tam gdzieś. Tam, chyba, może tam wreszcie dotrzemy. No w dzisiejszym odcinku no tyle, no. Trzymajcie się i cześć. Zostawicie łapency w górę.